Cześć, witam Was serdecznie, ArekOdDrukarek. Dzisiaj w ten upalny dzień mamy starego dziadka, a mianowicie jest to MFC 290, 200, co? 295 CN. Jest to wiekowy sprzęt, podobno już był u mnie naprawiany lata temu. Ciężki jest jak diabeł, bo to jest przecież sprzęt, który jeszcze kiedyś produkowali dobrze. Witam Was jeszcze raz serdecznie. Jest niesamowicie dzisiaj gorąco. Jest tak duszno od kilku dni, że nie idzie tutaj wytrzymać po tym długim weekendzie. Tutaj mamy 27 stopni i tak siedzę w tej klimatyzacji przy otwartych drzwiach, bo jej cholernie nie lubię. Kiepsko się po niej czuję, a będzie trzeba jakoś popracować i przetrwać te upalne dni. Okej. Co z tym sprzętem? Pierwsze to, że nie będziemy dorywać się do wnętrza, ale zobaczymy. Atramenty już widzę, że no są w porządku, odbezpieczone. Ten niby jest pełny. Niebieski jest jakiś... O. Aha, marki X. Brak identyfikacji stanowiska. Proszę czekać, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ustawienia, faks. Ktoś do nas? Nie. Ojeju. Druk raportów. Zawsze w tym modelu mnie irytowało dojście do menu głównego. Ustawienia, faks, kopia, sieć, specyfikacja aparatu, numer seryjny, tylko tutaj jest cofnij. Zarządzanie tuszami, wydruk testowy tak i tak i tak. No i zobaczmy, co ten MFC 295 by miał do zaoferowania. Czy nic nie ma do zaoferowania? Powiem Wam, że jeżeli chodzi o trwałość, to chyba był trwalszy od tych 315. Mam tu też 715 widza naszego, ale też próbował tam udrażniać. Damper rozszczelniony, to wszystko cieknie. Wydruki są... Nie ma kolorów. Nie ma kolorów. Robiłem wszystkie czynności. Będzie trzeba ten sprzęt całkowicie odesłać, bo z nim nic nie zrobię. A głowice do tych urządzeń praktycznie, że no nie istnieją. Jakby ktoś powiedział, że ma dobrą albo ma dobre, no to by było super, ale myślę, że nikt z Was takowych głowic już nie będzie posiadał do tych sprzętów. Zwłaszcza, że one już są stare. Pozarastane całkowicie. Jak rozkręciłem damper, czyli to, co jest nad głowicą, to powiem Wam szczerze, że był jeden wielki skrzep. Na czarnym oczywiście. Na czarnym. Duża ilość druku, duża ilość różnego rodzaju atramentów zamiennych, czy oryginalnych. Po długim, długim czasie wytrąca się z każdego praktycznie atramentu jakiś inny chemiczny <laughs> środek, który powoduje, że te skrzepy się robią, jak się wymieszają dwa różne, to się gdzieś tam wytrąca i normalnie jakbyście wrzucili tam albo zakleili plasteliną takim w postaci takiej waty twardej, czasami kredy czarnej, no skrzepy, po prostu skrzepy. No i tego już, powiem wam szczerze, usunie się z dampera, czyli z tego elementu dolotowego. Natomiast nie usunie się tego z sitka, wnętrza sitka głowicy tej błony, bo to już jest tam naprawdę zarośnięte i sprawa erozji, korozji postępuje. Z tego już nic się nie da zrobić. Pewnie Chińczyki mają jakiś środek, który prawdopodobnie może to rozpuścić, ale nie zostaje to obojętne na długotrwałość głowicy, bo później, krótko mówiąc, ona może przekłamywać, niedodrukowywać. Ten atrament jest wyrzucany naprawdę niecentrycznie i rozwalany na prawo, na lewo, także z tego nic ciekawego nie będę. Ja wiem, że się przyzwyczajacie do swoich urządzeń, <clears throat> przez lata chcecie je trzymać, <clears throat> ale pamiętajcie, że wszystko ma swój początek, również i koniec urządzenia, tak samo jak my i ludzie. Tak samo jak i wszystko. Ile można naprawić, to można naprawić, ale nie cały czas i nie trwale. No dobra, no wciągaj papier i zobaczmy, czy możemy i jak pomóc tej wiekowej drukarce, która ma naprawdę sporo lat. A była porządnym sprzętem, zauważcie, nawet posiadała ADF i N, czyli sieć. No i jak to wygląda? Zobaczcie. Wygląda to tak. Nie wygląda to jakoś fatalnie, nie? Ja pokuszę się, żeby to rozkręcić, zobaczyć, czy i jak, w jakim stopniu jest zaschnięta. Bo nowsze urządzenia Brothera, powiem wam, że czasami gorzej drukują, a czasami te dużo starsze miały mocniejsze te głowice i one mniej były takie narażone na różnego rodzaju problemy. Także no przecież nie liczę się z tym, że to urządzenie uratuje, bo nawet klientowi powiedziałem, że to jest marna szansa, ale zainwestować to swój czas i tak muszę, i tak muszę. I musicie się z tym liczyć, że to, że ja inwestuję tutaj czas, no to jest mój czas pracy. Jak ja zainwestuję w wasze urządzenie, to jest mój czas pracy. Bo raz czy kilkukrotnie miałem wręcz jakby odczułem pretensje, że ja nic nie zrobiłem, a żądam 40 zł za zmarudzony czas. No mógłbym w tym momencie robić coś innego, prawda? A robię, dobra. Dzisiaj właśnie 715, dużo nowsze urządzenie, też szereg przewodów. Słuchajcie, do połączenia z górnego panela, bo to przecież i faksy, i cuda na kiju tutaj w tym urządzeniu są, jak i łącznie ADF, czyli automatyczny podajnik dokumentów. No i będzie trzeba to wszystko rozpiąć.
Podobnie, że ją serwisowałem. Czy ją rozkręcałem? Tego, słuchajcie, nie wiem. Może poszło to jakoś sprawniej, bez ingerencji takich wewnętrznych. Tego nie wiem. Więc postanowiłem, że również to nagram. W końcu, koniec tych długich weekendów, lato się niedługo kończy. Wszystko, mam nadzieję, że dojdzie do normalności. A chyba było rozkręcane, coś za łatwo mi to schodzi. I to prawdopodobnie przeze mnie. Ciekawe, czy to jeszcze da radę postawić na nogi. No chodź, dobra. Ona wygląda, powiem wam szczerze, naprawdę fajnie. Pochłaniacz można wypełnienie zmienić, ale pod warunkiem, że ta drukarka jeszcze zadrukuje. Encoder czysty, mógł być wyczyszczony poprzednim razem. No pokaż się teraz tutaj. I jedziemy. Jedziemy z tematem. Głowica jest nasza, nie wygląda jako wybrzuszona. To będziemy próbowali ją reanimować. Najpierw przeciśniemy trochę płynu. Jak nie, pójdzie do kąpieli. Można by było damper też ściągnąć, żeby zobaczyć, czy i jak. Najgorzej to nie wygląda, nie? Fajnie by było to uratować. Ale w tych starszych urządzeniach to już czasami powiem, no nie oczekuję zbyt wiele. Wczoraj identycznie dużo nowszy sprzęt naprawiałem jak 715 i po nocy powiedziała nie. Damper na razie zostawię. Sprawdzimy, jak się przeciska ten płyn przez dyszę czarny, no bo kolory szły chyba dobrze, o ile pamiętam. <clears throat> Jest tutaj całość. Jak będzie rokowała, to z chęcią bym ją zrobił. E tam. Ale dzieje się, dzieje się.
Dobra. To zobaczmy teraz jedną rzecz. Ja sobie wymienię w wannie, w myjce ultradźwiękowej płyn, chociaż jest tutaj świeży dość. Dolejemy dopiero, bo tu się prała trzykrotnie głowica, ale ona okazała się nie współpracować już ze mną. No okej. Te stare głowice były dość mocne. Dobra, to już. To trzeba rozkręcać, słuchajcie. I te wszystkie czynności trzeba przeprowadzić, żeby stwierdzić, czy ona będzie jeszcze działać, czy już nie będzie działać. Zobaczmy teraz tak. Pod damper. Co to jeszcze? Jak to wygląda? Ok, jeden. To nam zejdzie, można go później pięknie wypłukać. A będziecie też cisnąć na siłę, to tak jak drukarka, która do mnie przyszła, no on się rozszczelni i będzie trzeba go wymieniać. Pod warunkiem, że jest po co go wymieniać, bo przecież jeżeli nie będzie głowica warta takiej czynności, no to nie. Nie wygląda, żeby był jakoś zarośnięty. No. Czasami jest aż te wloty do tych głowicy są, krótko mówiąc, zaklejone, a ten jest czysty. Także ja myślę, że jeżeli ładnie ją wypłukamy, to możemy jeszcze naprawdę cieszyć się głowicą, ale ona wymaga czasu. W 5 minut się tego nie zrobi.
Zaraz tylko wymienię płyn w myjce i zobaczymy, jak w ultradźwiękach będzie się pokazywać. Będzie się pokazywał, słuchajcie, płyn w głowicy, to znaczy, że te dysze gdzieś już tam naprawdę chcą funkcjonować poprawnie. Ja doleję płynu i niech sobie tutaj poleży. Jutro sobota, jutro z synem przyjeżdżam do pracy, to byśmy ją zamontowali i zobaczyli, czy to jest jeszcze godne uwagi. Tym bardziej, że zobaczcie, jak kolor działa. No rewelacyjnie. Naprawdę rewelacyjnie. Tu mamy sekcję czarną, black. I tu, jeżeli będziemy wibrować w ultradźwiękach, powinien nam się pokazywać płyn, jeżeli one są drożne. Jak nie, no to będzie wymagało to czasu. Nie wiem, czy tak zobaczycie. Tą stronę może będę. Czyli w tej sekcji powinien nam się płyn przeciskać z kolorem. Kolory, zobaczcie, się ładnie przeciskają, czyli one są drożne. Czarny black niezbyt chce. Tu w tym miejscu. Nawet jak nie dam obrotów. Wiem, że mało słyszycie, jak ja wibruję. No nic nie idzie. Jest naprawdę zarośnięta. No to nic. Ona musi tak pozostać. Trochę propanolu je tutaj dodam. Wtedy tutaj powinien się wysączyć już ten płyn. Ale się nie sączy. O, teraz coś poszło. Słuchajcie, coś tam poszło. I jestem teraz ciekawy, jak złożę to do kupy, czy będzie się coś przeciskać. Jak już tyle zrobiłem, nagrywając ten film, to zróbmy go po prostu trochę dłuższy. I sprawdzicie ze mną, czy te zabiegi miały sens. Sens zawsze mają, bo trzeba to sprawdzić, nie? Ale czy są skuteczne? Bo niekiedy w tych starszych drukarkach, ja wam zawsze opowiadałem, to no nie ma nic ciekawego z tego później. Dobra.
Idę po damper, ja go wkręcę, bo on nie był nawet zarośnięty. Tu, jeżeli chodzi o kolory, nic a nic. Czyli nie, uznajmy, że jest czysty, no bo jest. Zauważycie, że kolory drukował bardzo ładnie. Więc może być dobrze, nie? Uszczelkę zostawimy. Do testów tylko i wyłącznie będę chcieć napełnić płynem. Dobra. A to skręcę, wtłuczemy trochę płynu i zobaczymy, czy teraz będzie w ogóle jakiś oddźwięk, czy też nie. Noż kurde, właśnie tutaj. Tu siedzi, tu siedzi. Teraz przyciśniemy trochę uszczelkę. Ładnie. Uszczelka jest dość elastyczna i ona jest bardzo długo spełnia swoją funkcję. No bo jak niby nie było, ona musi być tam szczelne to wszystko. No i zobaczmy, słuchajcie, teraz. Po tym wibrowaniu, jeżeli już nam miało coś to polepszyć, to sprawdźmy w ten deseń. Dobra. Spróbujmy teraz sprawdzić ją Na pewno jest ich więcej. Nie wiem, czy kamera to wychwyci. Środek jest pusty, ale nie miałem nic. A teraz chociaż na całej długości są, rzadko, bo rzadko są. Nie będę jej wkręcał, ja bym ją jeszcze chciał. No, może teraz kamera wychwyci. Środek jest pusty. Było dużo mniej. Powinnam drukować tutaj w większym i mniejszym, a środek jest niewypuszczalny. Pozostawimy ją w płynie, a płyn sobie wymienię, ale dam jej trochę czasu. W ciepłym płynie niech sobie poleży i sprawdzimy, jak co się będzie działo jutro. Dzisiaj nagrywam to w piątek, a jestem ciekawy, jak zareaguje to w jutrzejszym dniu. Moi drodzy, sami zauważcie, że trzeba naprawdę sporo czynności przeprowadzić, żeby w ogóle sprawdzić, czy cokolwiek będzie rokowało. To będzie musiał stać do jutra, to wszystko musi stać też, żeby to złożyć do kupy i później podjąć decyzję, czy to robić, czy to nie. Ale te wszystkie czynności trzeba zrobić, żeby do tego momentu doszło. Starsze urządzenia 315, później 715 praktycznie już przestałem przyjmować do serwisu, bo jest to praca, która gwarantuje jedną rzecz: strata czasu bardzo cennego, a efekty są jakie są. Ale jeżeli nie czujecie się na siłach, nie chcecie grzebać sami, a to odradzam czasami, bo macie naprawdę intencje dobre, ale no jakby nie było, nie macie tej umiejętności, bo przecież nie robicie tego na co dzień. No to najlepiej zadzwonić do mnie. Ja na maile nie jestem w stanie wszystkie odpisywać. Dziękuję za atencję. Printworld Sklep to była reklama zajebistego weekendu. Wam życzę, bo dzisiaj jest piątek. No i dzisiaj o 19 trochę pogramy. Dziękuję, dzięki, cześć i do zobaczenia. Nie wiem kiedy, wkrótce kiedyś.